Na potrzeby tutaj filmiku zrobimy sobie trzy akapity po cztery zdania. Kliknę Enter. Mamy trzy akapity. Żeby to wszystko ładnie, równo wyglądało, zaznaczę trzy akapity i wyjustuję tekst, czyli wyrównam jednocześnie do prawej i lewej strony. Jak widać, tutaj już nie jest takie postrzępione, że to wszystko wygląda w miarę równo i w miarę ładnie. Musimy wiedzieć, że akapit możemy wcinać z lewej strony, czyli odsuwać tutaj od lewego marginesu i go przesuwać po prostu. Musimy wiedzieć również, że możemy odsuwać akapit od prawego marginesu, czyli go wcinać z prawej strony. Również możemy wcinać akapit z góry i tutaj uwaga, odsuwać go od poprzedniego akapitu, a nie od marginesu. Tak samo możemy odsuwać go od tego akapitu, który jest pod nim, czyli to są tak zwane odstępy po. Do tego jeszcze możemy regulować odstępy pomiędzy wierszami, czyli jeżeli tutaj mamy odstęp pomiędzy wierszem taki nieduży, to możemy go sobie zwiększyć bądź zmniejszyć. Do tego jeszcze dochodzą wcięcia specjalne, o których będę mówił później. Więc zajmijmy się na początku wcięciami z lewej strony. Stanę sobie w pierwszym akapicie, obramuję go na potrzeby tego, żebyśmy widzieli, co się dzieje. Obramowanie nie jest konieczne oczywiście w żaden sposób. Kliknę teraz wcięcie z prawej strony, znajduje się to tutaj. Te dwie ikonki, jak widać, są obok siebie i są dość podobne. Można się pomylić czasami, kliknąć niewłaściwą. Tym się po prostu nie przejmować, popróbować, która działa. Jak widzimy, tutaj jest zwiększanie wcięcia, no to kliknę. Jak widać, cały akapit odsuwa się od lewego marginesu. Margines jest w tym miejscu, a akapit rozpoczyna się w tym miejscu, czyli mamy przerwę pustą, w której się nic nie znajduje. Widać, ramka tutaj nam podpowiada, gdzie się ładnie akapit zaczyna. Możemy sobie to wcięcie zmniejszyć, klikając w drugą ikonkę, lub powiększyć jeszcze bardziej. Możemy to samo zrobić na drugim akapicie. Znowu spróbuję. I również na trzecim. Jak widać, mamy wcięcia, różne wcięcia na różnych akapitach. Chciałbym je usunąć wszystkie, żeby to nam jakoś w miarę wyglądało. To zaznaczę znowu wszystkie akapity. Jak widać, zaznaczam tylko część, nie muszę w całości. No i wybieram wyczyść formatowanie. Wszystko wraca do ustawień domyślnych.
Również możemy określić wcięcia bardzo dokładnie. Zobaczmy, jeżeli zrobiłem wcięcie z prawej strony, to jest na przykład na jeden przecinek dwadzieścia pięć centymetra bądź dwa i pół centymetra i wielokrotność tych liczb. Mogę określić wcięcie z lewej strony, wyjustuję jeszcze, wcięcie z lewej strony tak jak mi wygodnie, na przykład na jeden przecinek trzydzieści siedem centymetra, jeżeli ktoś tak lubi. Aby to zrobić, muszę stać w odpowiednim akapicie, na przykład w pierwszym, i tutaj wybrać opcję. Jak widać, mamy kilka możliwości. Mamy wcięcia z lewej, mamy wcięcia z prawej, mamy wcięcia specjalne oraz odstępy przed i odstępy po. Czyli wszystkie te rzeczy, o których mówiłem na samym początku. Najpierw zajmujemy się wcięciami z lewej strony. Ja ustawię sobie je na dziewięć centymetrów. Również mogę zrobić wcięcie z prawej strony, ale to za chwilę. Klikam OK. Widać, tekst cały poleciał i na dziewiątym centymetrze się dopiero akapit rozpoczyna. Przejdę do drugiego akapitu i zrobię podobną rzecz, tylko będę tym razem wcinał z prawej strony. Znowu klikam tutaj w opcję, więcej opcji akapitu i wybieram z prawej. Powiedzmy ustawię sześć centymetrów od prawego marginesu. Jak widać, wszystko się kończy na szóstym centymetrze od prawego marginesu. Dodatkowo mogę oczywiście zrobić jednocześnie wcięcie z lewej i z prawej strony. Zrobię to na drugim akapicie. Mrygam w drugim akapicie i dorzucę sobie wcięcie powiedzmy zero przecinek sześć centymetra. Jak widać, jest taki drobny odstęp, także możemy zrobić wcięcie zarówno z lewej, jak i z prawej. Znowu wyczyszczę wszystkie zmiany. No i zobaczmy. Kolejną rzeczą jest odstępy przed i odstępy po. Wyjustuję sobie i będę zwiększał teraz ten odstęp przed akapitem, przed drugim akapitem i po drugim akapicie. Zobaczmy. Jeżeli zaznaczę sobie tutaj, to widzimy, że zaznaczamy tylko tekst. Zwiększę odstęp przed tym akapitem. Znowu jestem w akapicie, klikam tutaj w więcej opcji i wybieram odstępy przed. Ustawię na siedemdziesiąt punktów, czyli bardzo dużo. Jak widzimy, odsunął się akapit, przy czym jeżeli zaznaczę pierwszy wiersz, to widzimy teraz zaznaczenie jest dużo, dużo większe. W tej pustej przestrzeni nic się nie może znajdować, nie mogę nawet na nią kliknąć, nie mogę tu wstawić nowego tekstu. Jest to po prostu pusta przestrzeń, którą wymusza ten akapit względem poprzedniego.
Mogę też zwiększyć odstęp po. Zobaczmy, jak już teraz zaznaczymy ostatnią linię, widzimy, że tutaj już jest jakiś odstęp. Tak samo jak zaznaczymy tutaj linię, jest jakiś odstęp. Oraz na ostatnim akapicie również jest jakiś odstęp. Domyślnie program Word ustawia odstępy pomiędzy akapitami na dziesięć punktów. Czyli po każdym akapicie jest dziesięć punktów przerwy. Stąd każde kliknięcie Enter powoduje wstawienie takiej przerwy. Zwiększymy tą przerwę. Kliknę tutaj znowu więcej opcji, znajduję się w drugim akapicie i ustawię sobie opcję na przykład na sto dwadzieścia i klikam OK. Jak widać, odstęp się zwiększył dość znacznie. Jak zaznaczę ostatni akapit, od razu widzimy, co się stało. Znowu przerwa, w której nie mogę nic pisać, nie mogę nic zmieniać. Także jest pusta przestrzeń, a cały akapit jest od tego miejsca do tego miejsca, wszystko jest zaznaczone. Jak obramuję, będę widział tylko obramowany tekst, a nie odstępy przed poprzednikiem. Zobaczmy. Mimo że akapit zajmuje dużo, dużo więcej, to obramowany został tylko i wyłącznie tekst. Usunę obramowanie i znowu wyczyszczę całe formatowanie, żeby wróciło wszystko do normy. Następna rzecz to są wcięcia tak zwane specjalne. Możemy wciąć pierwszy wiersz, czyli coś, co często uważamy za akapit, czyli wcięcie. Tak jak rozpoczynamy nową myśl w tekście. Możemy to zrobić w następujący sposób. Klikamy więcej opcji i wybieramy specjalne. Pierwszy wiersz, zostawiam opcję domyślną jeden dwadzieścia pięć, niech będzie, klikam OK. Widzimy, jest to takie wcięcie w tekście. Mogę je oczywiście zwiększyć, klikając prawym przyciskiem znowu i wybierając powiedzmy pięć centymetrów. Jak widać, wcięcie jest większe. Na pierwszym akapicie zrobię inne wcięcie specjalne. Kliknę, jestem w pierwszym akapicie, mrugam w pierwszym akapicie, kliknę znowu więcej opcji, wybieram specjalne, a następnie wysunięcie. Tym razem ustawię je na trzy centymetry. Klikam OK. Jak widzimy, pierwsza linia pozostała na miejscu, a wszystkie pozostałe zostały przesunięte na trzeci centymetr. Następną opcją jest interlinia, czyli odstępy pomiędzy liniami akapitu. To jest ostatnia rzecz, którą można zrobić z akapitem, jeżeli chodzi o wcięcia. Możemy, możemy tworzyć interlinię za pomocą kilku sposobów. Jeden sposób to jest właśnie kliknięcie więcej opcji i wybranie interlinia i na przykład tu wybranie jeden i pół wiersza. Zobaczmy, tu już miniaturka podpowiada nam, co się stanie. Ten tekst będzie rozstrzelony. Popatrzmy na ostatni akapit. Klikam OK. Widać, odstępy się trochę zwiększyły.
Jeżeli chcielibyśmy mieć w ten sposób pisane, to właśnie do tego służy interlinia. Szybszy dostęp do interlinii jest tutaj z poziomu tego menu. Możemy ją rozwinąć i wybrać na przykład podwójną, potrójną. Jak widać, już tu symulacja nam pokazuje, co się stanie. Ja wybiorę jeden przecinek piętnaście, czyli tak jak zwykle to bywa. Jeżeli chcemy szybciej do, dojść do opcji wci-, wcięcia, możemy to zrobić w inny sposób, klikając prawym przyciskiem na akapit, na przykład na drugi prawym przyciskiem i wybieramy akapit. I jak widać, pokazuje się nam dokładnie to samo okno, które otrzymywaliśmy klikając tutaj. Plusem tego rozwiązania jest, że klikam na konkretny akapit i wtedy wybieram konkretne opcje do tego akapitu, ale jeżeli ktoś jest przyzwyczajony być w danym akapicie i klikać tutaj, wszystko jest w porządku.